Halo, halo, siemanko widzowie, oto moje studio do nagrywania, tak! Tak. Każdego będzie to ciekawić. Tylko trzeba jeszcze o, coś odwalić. No i pięknie, no i mam studio do nagrywania, mordo. I teraz tak, jesteśmy sobie w Minecrafcie. Poprzednia wersja odcinka się nie udała, zabijaliśmy Adama i chcieliśmy zbudować bazę, ale nie udało się nam i jesteśmy bambikami z obsranymi gadkami. Ech.
No.
Adam, to nie będzie miało nawet 5 wyświetleń. Wiesz,
No przynajmniej jakieś wyświetlenia będą. Spokojnie, za jedno wyświetlenie jest 5 groszy, więc zarobisz z tego.
Nie. Nie.
Ile?
Chyba z 1/10. <laughs> Albo 1/100 grosz. O nie.
Nie, 4,7 grosza tam było.
Ja ile? Ile?
4,7 grosza.
O, to jest dobrze. Tak więc tak widzowie, wiemy, że tutaj nawet nie ma widzów i gadamy do samych siebie, Adam.
No.
<laughs> A najwyżej jakiś kidos w to wejdzie i powie, o Jezus, to są za nudne i z tego wyjdzie. <laughs> Dlaczego my jesteśmy tacy niepopularni? Nikt nas nie lubi. Adam. Kończymy.
Trudno, ciebie nie lubię.
Dobra, to był nasz pierwszy odcinek! Nazwiemy go, nagrywaliśmy na Anarchii GG. Żegnam, bałwanki!